Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku F trzynaście Ultimate Team. Dzisiaj zrobimy sobie budowanie składu na podstawie Ligi Hiszpańskiej, bo jest to ostatnie budowanie składu. Ponieważ już tym składem, który zbuduję, będę grał tylko mecze. Ale zanim zaczniemy sobie budować skład, zobaczmy drużynę tygodnia, ponieważ jest naprawdę mocna. I szczególnie chodzi mi o tego gracza, Cristiano Ronaldo. Po raz kolejny jest informem, ponieważ jego forma na boiskach naprawdę była świetna. Kogo my tu jeszcze dobrego mamy? Mamy Thiago, mamy Pinilla, mamy Muriela, mamy Götze, mamy Gundogana z Karikiem w środku. Tu mamy Oshi, Oshi, She, Johna Oshi z Sunderlandu. Na lewej środkowej obronie mamy Jeroma Boatenga, na bramce mamy Mondondę. Tutaj nie wiem, kogo mamy, Trimulinasa. Lewy obrońca na środku obrony. I jeszcze popatrzmy ławkę rezerwowych. Mamy McCarthy'ego, bramkarza Reading, Verona, środkowego obrońcę z, z Unamu, z, z Ligi M X, Paragwajczyk. Na środku pomocy na ławce rezerwowych mamy Kima, Bo Kim Jung, Bo Kyung Kima z Cardiff City, z Empower League. Tu mamy jeszcze Forestera. Dużo ma tempa, ale poza tym nic dobrego. Mamy jeszcze Valerona, Orzoko i tego napastnika też nie znam. No dobra, przejdźmy do budowania składu. Zacznijmy y, od menadżera. Naszym trenerem jest Giorgio Trapattoni, włoski trener. A zacznijmy od bramki. Na bramce mam Diego Lopeza. Wybór padł właśnie na niego, a nie na Diego Lopeza, ponieważ no, Valdes jest o wiele droższy. Tego kupiłem za dwa tysiące, a Valdes wart około dwudziestu tyś-, dwu, dwu, no, dwudziestu tysięcy. Valdesa nie lubię. No a Diego Lopeza lubię, ponieważ świetnie ostatnio bronił. No i gra w Realu Madryt. Ale zacznijmy od prawej obrony. Prawo, na prawej obronie mam João Pereira, kupiony za trzy tysiące. Ma osiemdziesiąt sześć tempa, siedemdziesiąt siedem podań, siedemdziesiąt osiem driblingu, siedemdziesiąt sześć obrony. Naprawdę świetny prawy obrońca z Walencji, Portugalczyk. Na środku obrony mamy Pepe i Piqué. Zacznijmy od Pepe. Kupiony za czternaście tysięcy. Ma siedemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt cztery obrony i osiemdziesiąt dwa główek. Naprawdę świetny, świetny środkowy obrońca. Drugim środkowym obrońcą jest Piqué, Gerard Piqué.
Kupiony za piętnaście tysięcy. Ma sześćdziesiąt dwa tempa, trochę no, wolniejszy yy, niż Pepe, ale to nie szkodzi. Yy, ma siedemdziesiąt sześć podań, to całkiem dużo jak na środkowego obrońcę. Też się zdziwiłem, jak zobaczyłem jego statystyki podań. podań. Poza tym ma osiemdziesiąt sześć obrony i osiemdziesiąt jeden główek. Naprawdę dobry środkowy obrońca. Na lewej obronie mam nie Fabia Coentrão, tylko Jordiego Albę. Jordi Alba, kupiony za siedemnaście tysięcy. Ma aż dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt jeden driblingu, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć podań oczywiście i siedemdziesiąt osiem obron. Naprawdę świetny lewy obrońca. No i może zacznijmy od lewej, lewego, lewej pomocy. Na lewej pomocy mam Niemca, Realu Madryt, myślę, że każdy go zna, Mesuta Özila, ponieważ na lewej pomocy w, ligi, w lidze hiszpańskiej nie ma jakiegoś świetnego lewego pomocnika. No jest Villa, jest y, Pedro, no i jest oczywiście Iniesta, którego by nie było nie stać, a nie chciałem mieć Villa ani Pedro. No ale postanowiłem na lewej pomocy postawić Mesuta Özila. Cztery gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek, kupiony za dwadzieścia jeden i pół tysiąca. Ma siedemdziesiąt siedem tempa, siedemdziesiąt pięć strzelania, osiemdziesiąt pięć podań i osiemdziesiąt osiem driblingu. Świetny piłkarz środka pola, który może grać na lewej stronie, ponieważ jest lewonożny. No i środek pomocy. Tutaj na środku pomocy, a nie, bo mam ustawione na narodowość Niemcy. Na środku pomocy mam Hiszpana, Xabiego Alonso, gracza Realu Madryt, kupiony za dziewięć tysięcy dziewięćset, cztery gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek. Ma pięćdziesiąt osiem tempa, to bardzo mało, ale ma za to osiemdziesiąt osiem podań, osiemdziesiąt jeden, yy, obrony, siedemdziesiąt jeden driblingu, siedemdziesiąt pięć strzelania, naprawdę świetny piłkarz. No i tutaj mam Chorwata, na, S-, na S P mam S P O Chorwata, ym, Lukę Modricza. Luka Modric, cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek, kupiony za pięć tysięcy sto. Ma aż osiemdziesiąt siedem driblingu, aż osiemdziesiąt sześć podań, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć oczywiście podań, siedem, osiemdziesiąt siedem driblingu, osiemdziesiąt osiem tempa, siedemdziesiąt trzy strzelenia, naprawdę świetny piłkarz. Trochę nie zgodziłbym się z tym, z tymi statystykami strzelania, bo ma tylko siedemdziesiąt trzy, a ponieważ jeśli każdy, kto się interesuje piłką, wie, jak Luka Modric potrafi świetnie uderzyć z dystansu. Przykładem jest to mecz z Manchester United, kiedy zdobył wspaniałą bramkę z dystansu. Ale dobra, przejdźmy do prawej pomocy. Mam tu Argentyńczyka Angela Di Maria. Cztery gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek. Kupiłem za trzydzieści tysięcy. Ma dziewięćdziesiąt tempa, osiemdziesiąt siedem driblingu, osiemdziesiąt dwa podań i siedemdziesiąt dziewięć Nie. Nie, ma, no dobrze, osiemdziesiąt dwa podań i siedemdziesiąt dziewięć strzelania. Naprawdę świetny prawy pomocnik. No i dwójka napastników. Pierwszym jest Radamel Falcao. Radamel Falcao, co tu o nim powiedzieć? Świetny napastnik, pięć gwiazdek słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. Kupiony za dwadzieścia dziewięć i pół tysiąca. Ma dziewięćdziesiąt główek, pomimo że ma jedyny metr siedemdziesiąt sześć. Ma siedemdziesiąt osiem tempa, osiemdziesiąt trzy strzelania i siedemdziesiąt osiem driblingu. Naprawdę świetny, świetny napastnik. Drugim napastnikiem jest Karim Benzema. Myślę, że jeszcze lepszy napastnik. cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. Kupiony za czterdzieści tysięcy równo, ma osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt trzy strzelania, osiemdziesiąt cztery driblingu i siedemdziesiąt sześć główek. Naprawdę świetny, świetny napastnik. Jeszcze uzupełnimy ławkę rezerwowych. W rezerwowych mam Ramiego, też Walencji. Mam również Fabia Coentrao z Realu Madryt. Jeszcze pomocnicy. Pierwszym jest Kaka, a drugim jest Guardado czy Feghouli? Guardado. No i tu jeszcze na rezerwowych sobie damy, no jeszcze damy Feghouliego i damy Higuaina i, i Callejona możemy dać. Jeszcze poza ławką rezerwową będzie Soldado, Essien i Arbeloa. No to tak się prezentuje mój skład, którego nie będę już raczej zmieniał. Raczej. No i w tym odcinku było, chyba to by było tyle. W następnym odcinku zagram sobie na pewno, na pewno mecz Złotego Pucharu, ponieważ w lidze jest tyle trainerowców, że szkoda gadać. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam.